Siemanko, z tej strony Dawid i witam Was na moim kanale 4wheels by David. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować, jak zdemontować zderzak Volvo XC60. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Volvo XC60 demontaż zderzaka tylnego. Od początku. Tutaj znajduje się 5 śrub. Jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta. Na Torxa T25 musimy te 5 śrub odkręcić z jednej, jak i z drugiej strony. To już mamy odkręcone. Kolejno od spodu musimy się pozbyć tych tutaj dwóch śrubek i tych tutaj dwóch na nasadkę 8 mm. Jedna, druga. Zderzak już jest gotowy do wyczepienia. Ja sobie podłożyłem tutaj taką drabinkę małą, aby ten zderzak mi tutaj na niej spoczął. Możecie też poprosić drugą osobę do pomocy. Otwieramy klapę bagażnika i przejdziemy teraz do wyczepienia zderzaka z tej strony i z drugiej strony zrobimy podobnie. Odchylamy te nadkole. Tutaj znajduje się w tym miejscu, słabo widać, może wam zaświecę lekko. Tutaj znajduje się klips. Musimy odciągnąć ten plastik z tego klipsa w paru miejscach. Tutaj jeszcze widzę wtyczkę. Można tą wtyczkę sobie zaraz wyczepić. Tu na dole jest wtyczka od lampy. Odczepiamy delikatnie, aby niczego nie uszkodzić i wyczepiamy zderzak z zaczepów.
Wam pokażę z tej strony, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj te klipsy. Tutaj te klipsy, o których mówiłem. One siedzą delikatnie, trzeba ten plastyk po prostu tutaj złapać, podważyć palcami. Tu jest ta wtyczka, o której mówiłem, to ją sobie wyczepiłem. Nie wiem, być może, że nie jest to konieczne, może cała wiązka leży na zderzaku i z drugiej strony będzie jedna wtyczka, ale widziałem ją, to odczepiłem już na początku. Teraz trzeba po prostu pociągnąć zderzak dalej delikatnie i wyczepiać. O, w taki sposób. Delikatnie, tu już się wyczepił, tu już mamy odczepione. Idziemy teraz z drugiej strony i z drugiej strony zrobię podobnie. Z drugiej strony zrobiłem podobnie, wysunąłem w taki sam sposób jak z tej lewej strony. Ta wtyczka, tak jak mówiłem, nie musiałem jej wyczepiać, zrobiłem to niepotrzebnie. Czyli ją wczepię z powrotem, bo jak możecie zauważyć, tutaj z tej strony znajduje się jedna duża wtyczka, która ma całą wiązkę ze sobą z czujniki i lampy. Jak ją odczepiamy? Tu jest ten plastik, nie dam rady jej odczepić jedną ręką. Ten plastik tutaj naduszamy na dół z tej strony i wyciągamy dwie wtyczki, rozdzielamy w przeciwnym kierunku. Czyli tu ten plastik ściskamy i pociągamy dwie wtyczki naraz. I odkładamy zderzak w bezpiecznej pozycji, aby go nie porysować. Warto też mieć drugą osobę, która Wam przytrzyma ten zderzak, lub też zabezpieczyć się taką drabinką czy coś, żeby on sobie spoczął, aby Wam nie wyrwał tej wtyczki.
Dzięki bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Jak Wam pomogłem, to tradycyjnie proszę o łapkę w górę i zapraszam też do subskrypcji mojego kanału, abyście byli ze mną na bieżąco. Na razie, cześć!